Witam w kolejnym, cześć, z tej strony Royal, witam w kolejnym odcinku na moim kanale ze świątecznego Daily. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie bardzo prestiżowy finał Ligi Mistrzów, gdzie Real Madryt, yy, gdzie Barcelona zmierzy się z, Rea- z Realem Madryt. W tamtym sezonie każdy z nich, yy, każdy z tych klubów odpadł yy, po yy, gdzieś yy, albo jedną rundę po wyjściu, albo dwie rundy po wyjściu z grupy, ale tego to już szczerze wam nie powiem, bo tego szczerze nie pamiętam. Ale z ciekawszych rzeczy zobaczymy, jak nam pójdzie mecz bez mojego komentarza i zobaczymy, czy uda się wygrać na Real Madryt, który ma o wiele lepszą obronę od naszej. Więc, więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania tego spektaklu.
Finał UEFA Champions League rozpocznie się już za chwilę. To dzień, na który czekała cała piłkarska Europa. Z wypełnionego po brzegi stadionu witają Państwa Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Liczymy na wspaniałe widowisko. Mecz, który będziemy wspominać latami. Zapraszamy do wspólnego oglądania.
Dziś na ten stadion zwrócone są oczy całego świata. Żadna inna rywalizacja nie elektryzuje fanów, ale wspaniale teraz! Dobra decyzja, trochę gorsze wykonanie.
Ale brawa za to uderzenie. To mogło zaskoczyć. Naprawdę niewiele brakowało.
Varane, Marcelo, Isco, Karim Benzema, Marcelo. Przebiegu spotkań Barsy z Realem nie da się przewidzieć. Niezależnie od aktualnej formy obu zespołów, w takim meczu piłkarze wzno... Suarez, znakomite podanie Suareza na wolne pole. Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku. Kroos, Gareth Bale, Benzema, Gareth Bale. Teraz przy piłce Barcelona. Coutinho. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. No i proszę, żółta kartka.
Zawodnik Barcelony spóźnił się tam nieco i to wystarczyło, żeby sfaulować przeciwnika.
Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Ivan Rakitic. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. No i wywalczyli aut. Mają teraz szansę na rozegranie akcji blisko pola karnego. Vidal. Czy będzie prowadzenie? Tak! Pierwsza bramka tego finału UEFA Champions League. To zupełnie zmienia sytuację.
Teraz powinno się zrobić jeszcze ciekawiej, a na pewno bardziej widowiskowo.
Gol! Coutinho dostał chwilę na złożenie się do strzału. No i proszę.
Niesamowitą technikę ma ten chłopak. Nic dziwnego, że znalazł się na liście życzeń największych klubów świata.
I mamy otwarcie w tym meczu. jeden do zera. Modric. Gareth Bale. Kroos. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Modric. Teraz prostopadłe zagranie Modricia. Strzela! Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Dośrodkowanie Messiego. Udana interwencja bramkarza. Trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Gareth Bale. Już niedługo sędzia zakończy pierwszą połowę. Jeśli Barcelona nie straci koncentracji w końcówce, zejdzie do szatni z zaliczką bramkową.
Takie prowadzenie do przerwy jest bardzo ważne psychologicznie, ale też nie można lekceważyć Realu. Oni też wiedzą, jak ważny dla morale jest wynik przy schodzeniu do szatni.
Ivan Rakitic dośrodkowuje spod chorągiewki. Wrzutka do Luisa Suareza. Barcelona wywalczyła rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Strzał głową, go nie, ależ obrona fantastyczna!
Karim Benzema. Obrońcy zostawili Benzemę na skrzydle. Karim Benzema. Ajaj, nie rozumiem, co chciał tym osiągnąć.
Zupełnie nieodpowiedzialna decyzja.
Niedobre, udało mu się minąć obrońców. Real Madryt ma rzut rożny. Z rożnego dośrodkowuje Toni Kroos. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie.
Kibice wreszcie się trochę ożywili. Czy uda się wyrównać?
Z rożnego, krótko, do czekającego kolegi. Messi. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Lionel Messi. Messi, ładne, prostopadłe zagranie. Fantastycznie! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. To już półmetek tego. Gwizdek sędziego. Rozpoczynamy drugą połowę finału UEFA Champions League. Benzema. Gareth Bale. Toni Kroos. Ponownie Bale. Karim Benzema. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Isco. I Luka Modric. Karim Benzema. Chyba będzie dośrodkowywał. Zbyt głębokie dośrodkowanie, jak widzimy, bramkarz nie miał żadnych problemów z wyłapaniem piłki. Isco. Marcelo. A i nikt nie przeciął tej centry. Niedopuszczalne zagranie, nie obejdzie się bez konsekwencji. I piłka w rękach bramkarza. Piłka w pole karne do Bale'a. Ach, szkoda tej okazji. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu.
Musi uważać, rywal blisko. Jest okazja, by uderzyć. Arbiter podyktował rzut wolny. No, bardzo ładnie przeciął to. Pod... Udało się, czy będzie gol? Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Czy to jest strzał na remis? Bramka!
Skomentujmy to tak. Yy, klikłem nie to, co chciałem. I pad mi zaczął skręcać. Yy, no więc tak to skomentujemy. Yy, to był wylew, to bardzo duży wylew. Normalnie bym zmienił tego, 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 tego też tego na Cillessena, ale wolę nie ryzykować. Się wylało, czasem się zdarza, ale postaram się strzelić długą bramkę. I ona mi się rozjeżdżała, bo dziwnie ją ustawiłem, więc bardzo was za to przepraszam.
Real remisuje!
Czuję, że czeka nas jeszcze wiele emocji.
Nie komentujmy tej bramki.
To jest El Clasico. Tutaj nikt nie zadowoli się remisem i nie ma wątpliwości, że obie drużyny zechcą coś dołożyć do tablicy wyniku.
Luka Modric. Benzema. Real Madryt zacznie od rzutu z autu na wysokości pola karnego. Luka Modric. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Całkowicie zmarnowana sytuacja.
Za takie strzały powinno się karać.
Zmiana w zespole Barcelony. Umtiti. Zagranie do Coutinho. Coutinho doszedł do podania. To może być groźne.
Zapomniałem jeszcze dodać, że jak będzie remis, od razu przechodzimy do karnych, bo nie chce mi się grać dogrywki i dogrywka byłaby bez sensu.
Toni Kroos. Ależ go wypatrzył. Bale. Tak jest, rzut karny. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie. Popatrzmy.
Uwaga, broni!
Brawo, znakomicie, cudowna interwencja.
Ter Stegen.
Karny to zawsze jest loteria z ogromnymi szansami na sukces, ale jednak zdarzają się wpadki, nawet najlepszym.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Barcelona teraz przejmuje piłkę. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. osiemdziesiąta pierwsza minuta minęła i jeszcze dziewięć do końca. Gareth Bale w dobrej sytuacji. Gareth Bale! Wciąż mamy remis, niewiele do końca. Kto zdecyduje się zaryzykować? Teraz przy piłce Real. Kroos, Marcelo, Sergio Ramos, Toni Kroos. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Luka Modric. Real w szaleńczym ataku. Ostatnia akcja tego meczu. Wciąż remis, ale może. Znakomicie, będzie szansa. Nie ma gola!
Tym strzałem mógł przesądzić o zwycięstwie, ale doskonale spisał się bramkarz. A więc dalej mamy remis i emocje do samego końca.
Wciąż remisowo i teraz przed nami
Przechodzimy do karnych. Albo nie, przepraszam, nie przechodzimy od razu do karnych, bo to finał Ligi Mistrzów. Hmm.
ruszyła dogrywka finału UEFA Champions League.
Dwóch godnych siebie rywali, ale mistrz może być tylko jeden.
Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. No, to trafienie nie będzie się liczyło.
Sędzia liniowy podniósł chorągiewkę.
Mamy powtórkę i nie ma wątpliwości.
Tak, tu doskonale widać, że zawodnik był jednak na spalonym.
Sergio Busquets, Dembele. Dembele! Piłka uderzona z daleka słabo, nie stanowiła problemu dla bramkarza. Przejęcie piłki przez graczy Barcelony. Barcelona atakuje teraz skrzydłem. Messi. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Sergio Ramos daleko od własnej bramki. Luka Modric.
Carvajal. Dani Ceballos.
Przepraszam, zapomniałem, że to finał Ligi Mistrzów, fakapłem się z tymi karnymi.
Gareth Bale. Marcelo. Okazja na dośrodkowanie. Luka Modric. No i strzał głową obroniony.
To było naprawdę świetne uderzenie, ale golkiper jest dziś w doskonałej formie.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa dogrywki tego wyrównanego finału UEFA Champions League.
I niedługo wszystko będzie jasne.
Królewscy ruszyli do przodu skrzydłem, sporo przestrzeni zostawili im rywale. Luka Modric, do niego dośrodkowanie. I piłka wybita do przodu. Ale świetnie zgubił obrońcę. Dembele. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Varane. Courtois. W tej chwili zostało jeszcze osiem minut dogrywki. Sędzia nie przerywa gry, stosuje... Szansa, by prowadzili w końcówce! W ostatniej chwili sami państwo widzieli.
Myślałem, że będzie gol. Kapitalna interwencja obrońcy.
Marco Asensio. Centra w pole karne, przepychanki. I teraz spójrzmy, Real Madryt przy piłce. Obserwuj. Oddaje strzał. Koniec.
Pora na karne. Zobaczymy, kto lepiej zacznie serię rzutów karnych, więc za Luis Suarez. Luis Suarez jeden do zera.
I jest, jest bramka. Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Dobra.
Przy strzale z jedenastego metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Ramos, obroniłem już jednego karnego
Piłka uderza w poprzeczkę.
Aj, zabrakło dosłownie kilku centymetrów.
i obroniłem też drugiego.
Fenomenalna obrona Courtois.
Kurczę. Chciałem coś czułem, żeby tam.
Skutecznie z jedenastu metrów.
Kurczę, w dobrą stronę się rzuciłem, ale to nie wystarczyło.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Nie! Oj, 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 oj.
Karny obroniony. Ależ fantastycznie to zrobił.
Broń to Ter Stegen, Ter Stegen, Isco czy Ter Stegen.
Trener i jego koledzy z drużyny na pewno odetchnęli z ulgą.
Isco!
Aj, nie trafia!
Nie trafia Isco, Alenia!
Próbował na patyku, ale nie dał rady i zawiódł.
Piłka w siatce.
Alenia! Strzela tego karnego. Mariano czy Ter Stegen? Mariano, Mariano, Mariano przykłada się do strzału, Mariano!
Bramkarz broni, nie ma gola.
Go bronił Ter Stegen i karny na wagę Pucharu Ligi Mistrzów.
To może być bardzo ważna interwencja. Na pewno wpłynie na morale drużyny.
Ależ napięcie, jeśli trafi do bramki.
Piqué, Piqué, jest, wygrała!
Dopięli swego. Wygrali finał UEFA Champions League.
Barcelona wygrywa El Clasico i pokonuje Real Madryt w finale Ligi Mistrzów po
Ich nazwiska złotymi zgłoskami zapiszą się w dziejach futbolu.
Z pewnością są już potwornie zmęczeni.
karnych.
Najpierw dziewięćdziesiąt minut meczu, potem dogrywka, wreszcie konkurs rzutów karnych, ale teraz uniesie ich euforia.
Bardzo ciekawy finał, zacięty, ale my okazaliśmy się, Barcelona okazała się lepsza.
Po tej bramce możemy być niemal pewni, że za chwilę obejrzymy konkurs rzutów karnych.
Zdołali wyrównać w ostatniej chwili.
Udało się, wygraliśmy, więc i jeszcze trofeum dostałem, więc dzięki za oglądanie tego i to jeszcze złote odcinka. Widzimy się w następnym. Elo!